Siema, moi drodzy, ja jestem SKIBIKS i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Ostatnio miałem trochę spraw na głowie, też było trochę kiepsko z czasem, ale dzisiaj udało mi się trochę znaleźć, więc nagrywam dla was odcinek. No i dzisiaj wracamy sobie do serii z Terrarii. Nie wiem właściwie nawet, co mówiłem wam, że będziemy robić w tym odcinku, więc po prostu wejdziemy sobie na świat i ogarniemy na bieżąco, co mamy do zrobienia. Przechodzimy już do Terrarii. Okej, więc mamy nasz świat. Nie wiem, co możemy dzisiaj zrobić, tak szczerze. Może wejdźmy sobie na mapkę. Okej, tutaj po lewej stronie mamy Crimson. Tam na razie nie będziemy szli. I po prawej stronie mamy dżunglę. Można na pewno zejść tutaj na dół, zobaczyć, co tam będzie. I możemy też poeksplorować sobie tutaj na prawo. To są takie dwie opcje. Albo możemy po prostu zacząć kopać się w dół. Tylko że na razie... mamy jakiś tam kilof. Więc w sumie można go użyć i wykopać sobie... Bo i tak będziemy chcieli zrobić tunel aż do samego dołu mapy. Więc możemy zacząć budować i może przy okazji znajdziemy jakąś jaskinię. Na pewno postaram się też inaczej trochę montować ten film, dlatego że napisaliście mi, że wolicie więcej tego, jak gadam i autentycznie też się dzieje, a nie są timelapsy, więc postaram się po prostu wycinać najciekawsze fragmenty i tylko je wrzucać do filmu. No dobra, więc myślę, że jeżeli czekamy na dzień, to możemy zacząć w tym czasie budować sobie już rzeczywiście ten tunel na dół, po prostu taka jakby dziura na dół w sumie. I może zbudujmy sobie ją tutaj na przykład. W sensie zbudujmy jakiś taki domek. O, zbierzmy robaki. Op. Zbudujmy taki malutki domek, żeby zombiaki nam się tutaj u góry nie spawnowały i nam nie spadały na głowę.
A few minutes later.
Okej, mamy nasz domek, więc teraz będziemy się po prostu kopać w dół. Okej, dokopaliśmy się tutaj do jakiejś jaskini, więc możemy sobie ją poeksplorować teraz. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy.
Okej. Mamy tutaj jakiś rubin. Możemy sobie go wykopać. Hop. No dobra, nie ma tutaj za dużo. Właściwie prawie nic, ale nie wydaje mi się też, żeby tutaj naokoło były jakieś jaskinie. Nie wygląda na to. I po prostu naprawimy sobie teraz ten tunel. I będziemy się budować dalej. Okej, znowu coś znaleźliśmy. Tu wydaje mi się, że jest coś większego. O wow, patrzcie, co znaleźliśmy. Serduszko życia. I zium. Mamy 120 HP już. Więc bardzo dobrze, cieszę się. Idziemy sobie poeksplorować dalej tę jaskinię, zobaczymy, co znajdziemy. Wow, patrzcie, tutaj ta jaskinia jest serio dużo. Schodzimy z... O kurde. Wpadliśmy na pułapkę. No jest ciężko, jest ciężko. Nie chciałbym tu zginąć. Okej, mieliśmy potkę życia. Udało się jakoś. A tutaj mamy żelazo. Sporo nawet tego żelaza. Więc sobie je wykopmy. O, patrzcie, przyszedł nam nowy NPC. Pielęgniarka. Okej. Robal nas atakuje. Ale w sumie jak będziemy... O kurde, już chciałem powiedzieć, że nas nie dorwie. A, to jest srebro. Okej. To bardzo dobrze. Okej, tam jeszcze u góry mamy trochę żelaza. Więc sobie po nie pójdźmy. Tu mamy kawałek złota jeszcze. Okej. Jeszcze tu z boku coś jest.
No dobra. Myślę, że wyprawa nam się udała. Jeszcze zobaczmy, co będzie tutaj. Dobra, to już nic za bardzo nie będzie. Jest dobrze. Jest dobrze. Możemy sobie jeszcze zobaczyć na mapę, jak to wygląda. Dobra, w sumie tutaj jeszcze można pójść do tej odnogi. Tylko czy my się tam dostaniemy? Trochę trzeba będzie się namęczyć, ale chyba się uda. Okej, tu za bardzo nic nie ma. Okej. Ale całkiem fajną jaskinię znaleźliśmy. Trochę lutu udało nam się zdobyć. Zamykamy tutaj dojście do tych jaskiń, żeby nam tutaj nic nie wchodziło. I w sumie zaraz się przeteleportuję na górę już. O, jeszcze patrzcie, znaleźliśmy trochę żelaza. Więc wykopiemy je i wtedy przeteleportujemy się do góry. Okej. Mamy to. Przeróbmy sobie to żelazo na sztabki. 13 z tego sztabek to nie jest w sumie aż tak dużo. 7 srebra. A, w sumie moglibyśmy zrobić sobie siekierę. Zróbmy siekierę, na pewno się przyda. Up. I możemy wywalić tą miedzianą. Tak, co my teraz możemy zrobić w sumie? W sumie kończy nam się drewno, więc mogę pościnać trochę drzew. Okej, troszkę uzupełniliśmy zapasy. W ogóle niedługo będzie można się zająć już łowieniem. Bo z łowieniem można naprawdę fajne luty we wczesnej fazie gry zdobyć. Najgorzej, co zrobiłem, to to, że teraz nie mogę tutaj skoczyć w dół, bo się zabiję po prostu. Więc nawet nie mam jak za bardzo wrócić w to miejsce, żeby dalej kopać. Tak, bo nawet nie mamy potki na powolne spadania. Kurczę, no nie przemyślałem tego. <laughs> Śmiesznie trochę.
W ogóle jakby się nam udało znaleźć potkę na grawitację, to byśmy mogli wtedy polecieć i spróbować znaleźć Floating Island. A stamtąd nawet zdobyć skrzydła i to by było mega super, to by było na początek gry. No ale zobaczymy. To nie jest takie proste. Moglibyśmy sobie w sumie wziąć potkę na zwiększony defense i potkę na świecenie i spróbować pójść sobie do dżungli, tam do podziemia dżunglowego i spróbować coś co tam sobie zdobyć, jakieś luty. Spróbujemy. A dobra, plus jest taki, że kończy nam się noc. Już się skończyła właściwie. Teraz tylko będą wkurzały nas te latające ptaki i wszystkie stworzenia dżunglowe. W podziemiu będzie w sumie jeszcze gorzej. A dobra. Wiecie co, tak sobie myślę, że jednak chyba zamiast wchodzić do podziemia, spróbujemy sobie pójść górą i zobaczyć, co jest bardziej na prawą stronę. Tam chyba zginęliśmy ostatnio, z tego co pamiętam. No ale może uda nam się tym razem nie zginąć. Już nie wiem, patrząc na nasz pasek życia, to raczej mało to prawdopodobne. No ale zobaczymy. Teraz, żeby przeskoczyć tam na drugą stronę. Nie spaść i się nie zabić najlepiej przy okazji. Kurde, już zaczęły się do nas zlatywać nietoperze. A, no właśnie, już spadłem tutaj na dół. Wykopmy się teraz tutaj jak najszybciej do góry. A właśnie, widzę tutaj naszego tombstone'a. Tam, gdzie zginęliśmy ostatnio. Tutaj o. Kurde, ile mamy mobów tutaj na ekranie. Co się dzieje? No, dżungla jest przerąbana pod tym względem. Kurczę. Widzicie, co się tu dzieje? Okej, wyszliśmy z dżungli. Lecimy sobie jeszcze bardziej na prawo, zobaczyć, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że uda nam się znaleźć jakieś skrzynki jeszcze. Jakbyśmy znaleźli potkę na grawitację, to by było idealnie w sumie. Okej, dotarliśmy do... Tak, tutaj się chyba zaczyna ocean.
Czy nie? Czy to nie jest ocean? No tak, dotarliśmy do oceanu. O, mamy jakąś skrzynkę. Nie damy rady tam wejść na razie aż tak głęboko. Okej. Mamy kółko takie do pływania. Będziemy mogli dzięki temu sobie pływać po wodzie. I to nam pozwoli prawdopodobnie dotrzeć do innych skrzynek. Są tu jakieś skrzynki? Kurczę, nie ma tam żadnych skrzynek. To się przeteleportujmy. Nie ma sensu w takim razie. A więc dotarliśmy sobie do prawej granicy mapy. Myślę, że taką jedyną opcją, którą aktualnie byśmy mogli zrobić, jest zejście na dół w dżungli. Więc może sobie tam pójdźmy. I to będzie taka ostatnia rzecz, którą zrobimy dzisiaj w odcinku. Dobra, wykopmy sobie żelazo. Mamy tutaj go trochę. Właśnie dżungla jest fajna pod tym względem, że jest ciężko, to prawda, ale można naprawdę znaleźć dużo fajnych rud. Zresztą w późniejszej fazie gry będziemy tutaj dużo biegać i szukać shrumite'u. Czy jak to się tam czyta w sumie? Nie wiem nawet. Dobra, gdzie my chcemy iść? Tutaj. Schodzić w dół. Więc przekopmy się tutaj cały czas na prosto, na prawo. Tak będzie najlepiej. O, patrzcie, przy okazji kolejne żelazo. A nie, srebro to jest. O kurde. To mamy spory zapas srebra. Bardzo fajnie. O wow, dostaliśmy kompas. Z tej piranii. Dobra, bardzo nam się przyda w sumie. Wiecie, że potem możemy z tych wszystkich takich rzeczy, które pokazują tutaj informacje obok, będziemy mogli skraftować Nokię? <laughs> Taką cegłę Nokię. Śmieszne to jest, ale serio jest taka możliwość. Dobra, dostaliśmy się chyba do tej odnogi, którą planowaliśmy zdobyć. Tak, to jest to. Na pewno? Tak, na pewno. Dobra, to zejdźmy tutaj na dół. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Ło, widzicie to? <laughs> To by nas zabiło. Dobrze, że zauważyłem. I tutaj mamy kolejne żelazo.
Dużo zdobywamy tego żelaza. Ale to bardzo fajne. O! Tu jest podstawka pod domek, w którym prawdopodobnie jest skrzynka. Nie jestem pewien, ale powinna być. Hop. Czy będzie to skrzynka? Jest skrzynka. Okej. Mamy budki, które bardzo nam się przydadzą. To jest bardzo fajna informacja. Okej. Reszta rzeczy może nie jest aż taka fajna, ale... Dobra, super. O, i mamy narzędzie do ostrzenia naszych mieczy, żeby zadawać większe obrażenia w walce wręcz. Więc bardzo fajnie. Okej. I możemy zejść i zobaczyć, co tutaj jest głębiej jeszcze. O, i... Tak. Mamy wagon, więc... Okej. W całą stronę tylko tyle. W drugą stronę spróbujmy sobie polecieć. Przy okazji postawiam pochodnie. O wow. Taki wagon przez dżunglę to jest serio bardzo fajna sprawa. Tutaj mamy jeszcze miodek. Więc prawdopodobnie będzie tam ul. Bardzo fajnie. A tutaj mamy jakąś taką fajniejszą skrzynkę dżunglową. Więc sobie pójdźmy do niej i wtedy przeteleportujemy się na górę. Okej. I co my tu mamy? Dobra. To pozwala nam automatycznie machać broniami. To jest git. Fajne to jest. A resztę sobie po prostu zabierzmy. O, i tutaj mamy drugą taką skrzynkę. O wow. Nie, dobra, to zdecydowanie musimy tam iść. Jak już tutaj jesteśmy tuż obok. Kurczę, ogólnie, moi drodzy, jest problem, dlatego że rozładowała mi się kamera, więc już niestety nie zobaczycie mnie w tym odcinku. Sorki, że tak się nie przygotowałem za bardzo. Ale jak znalazłem trochę czasu, to stwierdziłem, że nagram od razu. No więc nie będziecie mnie widzieć, tylko słyszeć. Mam nadzieję, że z dźwiękiem się nic nie zepsuje przynajmniej. Idziemy tutaj wykopać tą skrzynkę i zakończymy ten odcinek, skoro są już takie problemy techniczne. Tak, dogram wam jeszcze zakończenie. Zaraz. A tutaj zdobyliśmy sobie Takie coś, co jeszcze nam poprawia prędkość i to prawdopodobnie będzie można połączyć w jakiś sposób z tymi budkami w dalszej fazie gry. O, i mamy też potkę, która nam pokazuje położenie rud, więc bardzo fajnie. Zobaczymy sobie ogólnie wszystko i przeteleportujmy się na górę. Okej. I w tym odcinku skończymy. Zaraz wam jeszcze dogram zakończenie. Okej, więc dogrywam zakończenie. To by było na tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Materiału wyszło tak na ponad 20 minut filmu, więc no to będzie długi odcinek, ale dzięki wam, jeżeli dotarliście do tego momentu. Możecie zostawić łapkę, suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!